Raz, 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 raz. Dzień dobry. Padło pytanie, czy widzą Państwo zagrożenie. Jako jedyni jesteście w maskach. Czy widzicie to zagrożenie tutaj?
Proszę pana, chyba nie myśli pan, że będę panu wy, tego wywiadu udzielał, prawda?
Nie, no pytam jako obywatel.
Prowadzę swoje czynności służbowe, więc no nie mogę.
A w służbowe czynności trzeba robić w maskach?
Proszę pana, jeżeli pan chce jakieś zadawać pytania, ko Komenda Wojewódzka Policji, Kraków, Rzecznik Prasowy.
Czy policja musi chodzić? Albo musi pan chodzić? Musi, no bo widzę mi policjantów bez maskach, a pan ma maskę.
Bardzo bym prosił, żeby pan mi tego nie podstawiał pod twarz, dobrze?
Okej, a pan też czuje zagrożenie tutaj w tym miejscu?
Niech się pan zwróci do rzecznika prasowego, może policji, to panu wyjaśni.
Tak? A jak pana godność, żebym zapytał, czy pan taki i taki czuł się zagrożony?
W tej chwili wobec pana interwencji, więc
No ale chci- bo pan się czuje zagrożony?
nie czuję się zagrożony, chronię innych.
Chroni pan tych ludzi, tak?
Bo to widać, no nie?
Zobaczcie, e, tylko dwóch tych policjantów, zobaczymy tam, czy są ci jeszcze jacyś inni policjanci. E, no tutaj jest tylko dwóch policjantów. A mamy jeszcze tutaj, tutaj jeszcze są też, którzy widzą zagrożenie e, w tym miejscu. Dzień dobry, czy państwo czują się zagrożeni?
E, Dzień dobry, proszę pana. Prosiłbym, żeby pan teraz nie zadawał pytań, bo jestem w trakcie wykonywania swoich czynności i niestety, ale nie mam czasu na nie odpowiadać. Dobrze, dziękuję.
No zobaczcie, czy pan się czuje zagrożony?
Tak, kolega powie, niech pan już nie przeszkadza w czynności.
Też się pan czuje zagrożony. Jakie czynności tu państwo prowadzą?
Skoro pan jest dziennikarzem, to odsyłam pana do...
Ja nie jestem dziennikarzem, jestem obywatelem. Chodzę sobie i pytam policjantów.
Oczywiście. Y, To w takim razie zapraszam do rzecznika prasowego policji, on odpowie na wszystkie pytania.
Nie jestem dziennikarzem, jestem obywatelem. Pytam, czy pan czuje się zagrożony, bo pan jest w masce.
Oczywiście, w porządku. Y, Ja panu już odpowiedziałem, także zgodnie z moją prośbą prosił, żeby się pan zastosował. Z mojej strony jest wszystko. Dziękuję.
E, pan też się nie czuje zagrożony, ale ma pan maskę.
Proszę pana, mi się wydaje, że ja już wyraziłem swoją i kolegę opinię, także prosiłbym się zastosować.
No znamy opinię, ale tak może, może trzeba wam jakoś pomóc.
Dziękuję. Nie, dziękuję. Do widzenia panu.
Bo czujecie się zagrożeni i macie maski ubrane.
Miłego dnia.
Może jakoś pomóc, żebyście nie musieli mieć tych masek.
Proszę pana, prosiłem o coś. Do widzenia. Miłego dnia.
Szukamy kolejnych zagrożonych tutaj policjantów w tym miejscu. Zobaczcie.